Niki dzisiaj jest ze mną.
Oliwierek.
No i gramy sobie arenę i gra, jak sorry, że widzicie taki słaby setupik, a na szybko go ustawiałem i mam po prostu kilo, w którym pierwszym gram. A tu ktoś leci?
Ja mam skina, którym ostatnio grałem pół roku temu. Skina z 8, za karnet.
Także zostawcie łapę w górę, suba i...
Mam taką...
Ej, mi po minucie się skrzynka otwiera.
Nie wiem, jak ona się... Z rodeo mi się kojarzy.
No, wytyfy, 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 mi się skrzynka po godzinie otwiera.
Nie śpiewaj, bo to odcinek. Ty. Niki.
Trzeba być miłym na odcinku.
Ogar, ogar. No dobra, ale nie śpiewaj. Jak ty nie będziesz śpiewał, to ja będę miły.
Ale mam lagi. Czemu mam takie lagi?
Nie mam lagów.
Ale ja mam.
Może ty masz lagi, gdzie przerywa.
No, by mnie na odcinku nie przerywało. Duru rusi rurisu marich.
Przypał, jak mama mi wbije do pokoju, trochę będzie.
Dropłem szelbę pompą. Oliwier chcesz kewa? Nie nadaje się na to.
Esamund. Samund.
Antmut is god.
Odcinek pełen nudy.
Aha.
Bo nic się nie dzieje.
No.
Żadnych chłopów nie ma na zalewie zdobyczy.
O, dobra, dołączył. Z nim będziemy weryfikację robić.
To zaraz, za chwilkę widzowie będzie odcinek z weryfikacji.
A kanał jaki? Na jakim on kanale jest?
Nie ma go na żadnym.
No.
On nie ma mikra.
Ma.
No to jak ma mieć mikro, skoro go nie ma na czacie ekipy? A na czacie gry nie może być.
A mi pisze do niego.
Chyba że gra na PS-ie jest na imprezie. Nie, on gra na PS-ie, to też może być na imprezie.
O, no. Ma skinka fajnego, wiesz?
Siema, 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 siema.
Siema, byku, ale dzisiaj będziesz miał weryfikację z kolegą, ale my nagrywamy odcinek, także możesz coś tam powiedz coś o sobie.
Jestem Kuba. XD.
On jest
Powiedz coś o
Ile masz
kuba i...
sobie, nie?
lat? Ile masz lat?
Ile masz lat?
Jestem Nieważne.
No
9.
Ważne, ważne.
powiedz, bo to jest potrzebne do odcinka.
9! O nie, a ja dzisiaj
Gdzie się
Ale dzisiaj to...
takiego bambika poznałem, nie, i on jest Polakiem, więc go
urodziłeś?
Wczoraj żeś wygrał, ale dzisiaj będziesz na biosach grał.
zaprosiłem do znajomych.
Jak, chociaż...
Ja
Ze mną będziesz grał dzisiaj. Na biosach będziesz...
mam cię pokonać?
No. Będziemy grać 5 rund i kto wygra więcej rund, wygra. Jeśli ja wygram więcej rund, to nie przechodzisz, a jeśli ty wygrasz więcej rund, to przechodzisz do teamu.
No tak czy tak może. Ale to jak pierwszej konkurencji, to jak pierwszej konkurencji nie przejdzie, to do kolejnej.
Może przejdę. Legendarna skrzynka i fioletowa wolna pompa.
Jak wygra chociaż... Ale ja też chcę. Ja też chcę. Ja z nim pójdę też na biosy. Kurde, ale z takimi lagami.
No dobra.
No czemu mnie tak tepie?
Ej, takie pytanko, nie? Żebyście odpowiedzieli. Kiedy kończycie tą arenkę?
Nie wiem.
Nie wiem, bo jesteśmy na spoconej arence, bo niestety no
Staramy.
Ja gościu mam dopiero pierwszą
gramy na tysięcy punkt.
Ja mam 10 fragów, a Oliwier ma 6.
dywizję, a czwartą.
Nie, Oliwier?
Nieprawda.
Nie no.
Nie, bo ja mam 12, a Nikodem ma 11. Co tam kłamiesz?
A, nie no, fejkuję cię. Serio, mam tyle, a...
Nie, ja nie fejkuję. Ach,
Śmigło kilof.
Kolorowanie 2020.
nie fejkuję. Tak naprawdę ja mam 0 i Nikodem ma 0, bo na zalew ma.
Ej, podoba wam się podniebny łowca? Podoba wam się?
Nie, mi z dzisiejszego sklepu tylko ta balonowa bomboniera.
No.
A czemu teraz to jest najlepszy skin? Jak on się nazywał?
Internet masz chyba słaby, Kuba, bo
Ty go znasz?
Podniebny łowca to jest najlepszy skin teraz, dlatego, bo mam a poprzedni lepiej.
przerywa cię jak moją babcię.
Ja mam maskę gazową też, ale mi się zniszczyła, ale wygląda.
Przerywa cię jak moją babcię będzie.
Co?
Przerywa cię, ale dobra.
Co?
Żeby ci ojciec tylko nie wbił do pokoju.
A, zniszczyła się. Dobra, to takie jakby kiedy... Ej, o nie! Jest najgorzej, bo wczoraj był Bóg, nie? Z parasolką. I teraz go
A cię przerywa, ja nie rozumiem w ogóle twoich słów, cię tak przerywa. Masz chyba mikrofon słaby albo internet w domu, bo cię tak
A.
Ej, ojciec
przerywa, że...
Nie, po prostu internet.
Dobra, Nikodem, wytniesz to na odcinku, jak on gada, bo
Nie umiem.
to jest bez sensu.
Ej, a teraz jest dobrze?
O.
No, ale jak gadasz na przykład, to ci tak ja co d p e o t, tak ci przerywa.
Ej, ale teraz jest dobrze? Poczekaj, teraz dobrze słychać?
No tak.
No.
O, to dobrze. No, odłączyłem i podłączyłem mikro.
Sorry, że ten odcinek będzie taki nudny, no ale...
O, mamy dropa obok siebie, to mogą być typy. Niebieska szybka pompa.
No, wreszcie się to coś działo, proszę państwa.
Niebieska szybka pompa. Mam fioletową wolną, to ja nie potrzebuję.
Ale tak sorry, że nie nagrywałem tak długo, dlatego że po prostu musieliśmy z Oliwiem...
Miał karę, miał karę, nie, miał karę.
Nie no. No tak.
Za bardzo...
Ej, ale ja mega chcę mieć emotkę pełny
No mam
Tak naprawdę nie
przechył.
2 ela, mam 2 ela, to umówmy się, że jak ze mną wygrasz na biosach, to ci to wyślę.
miałem po prostu z Oliwiem. Ja ogarniałem takie sprawy.
Mam 2 ela, mam 5 V-bucksów.
Naprawdę?
No, tylko wygraj ze mną, to jest pierwszy warunek.
Jej.
A masz, ej chłopy, tylko pierwszy warunek jest taki, że musisz
Ja nie mam L.
Tam.
ze mną wygrać i ten.
Ej, RPG puszczają.
Masz ułatwienie, że ja gram na komputerze od 2 dni, nie?
O nie.
Ej, kładę launchpad, chodź.
Ile razy mam z tobą wygrać?
Kładź.
No, pięć rund i kto wygra więcej. No posuń się może, bo nie mogę postawić.
Ale żeś...
Naprawdę dostanę tego gifta?
Tak. Ale gramy
Koledze nie
Dzięki.
5 rund.
wyślę, a nieznajomemu.
Bo to jest moja ulubiona emotka.
Gramy 5 rund.
Nie wiem czemu, ale mega lubię te memy z Naruto.
No ty może mi byś dał tą 50, a nie ty pijesz.
Ej. Ale mam 3, no to po co ci?
A.
Ej, jest jedna smutna sprawa.
Tam. Dojeżdżają, Oliwier. Szybko.
Ej, mam złe wieści, bo znacie Heavy Sniper, nie? Każdy zna.
No, tak, i znerfili.
No, patrz. No, mi teraz mega smutno. To jest takie coś.
Tak jak mi, mordo.
33, 160.
Wow, gościu, szacun. Tę czwórkę nam rzucił.
Ja tak lubię po prostu Heavy.
O nie.
Ja wycofuję, najwyżej gram placement, nie?
Jak? Jak? Czy to mi gana chłop ma? No co za bot? Jak? Ej, czad, jak on się tam dostał? Czad, jak on się tam dostał? No i co ja cię mam oglądać na tym odcinku?
Widzowie, by the way. No, ale wolisz dostać punkty.
Ej, czemu nie masz goto? Nie, nieważne, ale u mnie NikiFiki ma goto.
No bo masz po prostu na zielono napisane. To nie znaczy, że ma gotowość.
Przepraszam, widzowie, że się będę kampił.
Nieważne, pokazuję w gotowości.
Będę się kampił pod daszkiem, ale przepraszam za to, ale... Chciałbym dostać punkty, wtedy od razu wyjdę.
No Jezu.
Ej, ale ja nie mogę ci dać, jak ja przegram emotki, bo ja nie mam L2, 2L, nie wiem, jak to się mówi.
Ale ja sobie sam mogę kupić emotkę. To może być mój koniec.
No może.
Ale pełny przechył naprawdę mega fajny.
Chłop o mnie wiedział?
Dobra.
30 HP miał.
Także dziękuję i zaraz kolejny odcinek.
Ha.